Siemanko, siemanko, tutaj Kornik i MMA Skills, a my lecimy z kolejną kombinacją tygodnia. Kombinacja zaczyna się boksersko, potem poleci zmyłka, że niby wchodzimy w nogi, ale tak naprawdę mu łubu dubu dup po głowie. Będziemy się wycofywać po to, aby kopnąć wątrobę. Zaczynamy od podwójnego lewego, który pozwoli nam się do niego zbliżyć, tak? Przy każdym lewym robię minimalne kroczki do przodu, minimalne, nie od razu duży krok, bo wtedy się nadzieje na jego kontrę, tylko podchodzimy, tak, żeby zmniejszyć dystans, dojść sobie do niego. Teraz straszymy wejściem w nogi, czyli schodzimy nisko, to jest bardzo ważne, nie robimy takiego czegoś, tylko uginamy te nogi, nawet robimy delikatny krok do przodu, aby jeszcze zmniejszyć dystans. Partner wtedy reaguje właśnie obniżając się, no bo będzie chciał wybronić te wejście w nogi, ale nie, bo my tutaj wychodzimy ładnym prawym hakiem. Oczywiście będziemy go bić potem na tarczę, teraz bijemy na głowę, prawy hak, poprawiamy lewym sierpem, hop. Teraz ważna rzecz, jak odchodzimy. Odchodzimy prostując, to nie jest jako tako cios. Prostujemy prawą rękę, a lewa noga idzie do tyłu. To jest bardzo ważne, aby zrobić to równocześnie. Hop, jesteśmy teraz w dalekim dystansie. Partner jest trafiony, widzi, że się wycofujemy, także to jego wkurzenie spowoduje, że on do nas pójdzie, prawdopodobnie z mocnym prawym, a my go kop na wątrobę. Całość. Dochodzimy podwójnym lewym. Schodzę nisko, ta noga też znowu idzie troszkę do przodu. Schodzę na nogach. Teraz tutaj ten hak wychodzi od razu w szczękę. On nie musi iść stąd jak w bajkach, chociaż fajnie by było. On idzie od razu tutaj w szczękę. Poprawiamy lewym sierpem. Bardzo ważna rzecz. Teraz prostujemy prawą rękę, odstawiając nogę do tyłu. Stoję w mańkucie i kiedy mnie zaatakuje, będę miał bardzo ładne kopnięcie na wątrobę. Gdyby się zdarzyło tak, że partner jest bardzo szybki i nas wyprzedził i jest bardzo blisko, to wtedy już nie zadaję kopnięcia, bo wtedy może nie wejść, tylko wchodzę w niego kolanem. Tak czy siak moja noga zaczyna tutaj startować w kierunku jego wątroby. A czy zakończymy kopnięcie kolanem czy stopą, to już tak naprawdę od nas zależy. Powtórka. Lewy, lewy, schodzę nisko. Hop, hop. Prostuję i kopię. Dochodzimy podwójnym lewym. Schodzę nisko, wychodzę hakiem. Sierp, prostuję prawą, dzięki temu mam bardzo ładny dystans. Jeżeli jest za blisko, wchodzę kolanem. Jeżeli jest daleko, wchodzę kopnięciem. I lecimy całość na rękawice. Najpierw zaczynamy od podwójnego lewego prostego. Schodzimy nisko, uderzamy haka. Po haku wchodzimy sierpem, odsuwamy się i kopiemy na wątrobę. Całość.
I to by było na tyle. Do zoba za tydzień.